Cześć, tutaj Hawek. Ostatnio mówiłem dużo o nowym demie FIFA, teraz przyszedł czas na nowe demo Pro Evolution Soccer 15. 15 to jest pierwsza wersja, która wychodzi na PS4. Jak widzicie pewnie po moim ekranie, nazywa się trochę inaczej, nazywa się World Soccer Winning 11 2015. Może dlatego, że musiałem sobie przypomnieć o moich chińskich korzeniach, żeby nagrać ten filmik. No niestety Konami i Sony stwierdziły, że póki co Europa nie jest godna grania w Pro Evolution Soccer. Premiera w Europie dema będzie za jakieś 2 tygodnie. Póki co trzeba oszukiwać, trzeba być z Hongkongu. Jestem z Hongkongu, co mnie bardzo <laughs> zaskoczyło teraz, jak tutaj spojrzałem na ekran. Co tu robi narodowy? Mamy narodowy na głównym ekranie. No dobra, będzie, zobaczymy. In-game text. Może któryś z tych? Ching chong, ching chong. Nie, English. Tu będę grał. Ile mamy drużyn do wyboru? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli jedną mniej niż w FIFA. Tutaj będę robił też oczywiście porównanie do FIFA, więc po samych demkach będziemy mogli mniej więcej powiedzieć, która gra będzie lepsza i którą lepiej wybrać na początek. Dobra, kim by tu zagrać? Z tych drużyn, szczerze mówiąc, tylko... A zagramy Robercikiem. Robercik jest teraz cool. Przeciwko komu? Napoli. Kto tu jest najsłabszy? Athletic. Ale zagramy przeciwko Napoli. Bo czemu nie? Pierwsze, co się rzuca w oczy, to oprócz tego, że menusy są takie sobie, to że jest zupełnie odwrotna konfiguracja, jeżeli chodzi o przyciski na padzie. I teraz jak tak patrzę na zawodników, to też wyglądają gorzej, no ale zobaczymy w grze. Jeżeli chodzi o menusy, 1-0 dla FIFA 15. Nie wiem, czy będę trzymał te wyniki jakoś w głowie, czy będzie to jakoś zupełnie wymyślone. Na razie 1-0 dla FIFA, przynajmniej za menusy. Co tu możemy jeszcze ustawić? Regular, Superstar nie, raczej regular, 7 minut do 10. Dobra, niech będzie. Gramy, nie ma co czekać.
Jedyną wersją Pro Evolution Soccer, którą grałem w swoim życiu, to była wersja trzecia. Oczywiście trzeba tutaj wspomnieć, że jednak to jest młodsza gra trochę niż FIFA. Trójka była w okolicach 2003 roku, 2004, już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie to była pierwsza wersja, w którą grałem. I no wtedy bardzo mi się podobała. Graficznie nie ustępowała jakoś bardzo FIFA, a na pewno grało się w nią lepiej. O, nie ma komentarza. Za brak komentarza 2-0 dla FIFA. Chociaż według niektórych może być odwrotnie. Dobra, co tu się rzuca na początek w oczy? No graficznie nie jest to jakiś wyczyn. No graficznie zdecydowanie lepsza jest oczywiście FIFA. Ale to chyba nikogo nie dziwi w tym przypadku. Dobra, jest Robercik. Jeżeli chodzi o poruszanie się zawodników, tutaj już widzę lekką przewagę PESA. O, co to? Goń go! To chwilę trzeba się przyzwyczaić do nowego sterowania. O, i kolejny plus dla... Znaczy oczywiście pierwszy plus dla PESA to to, że na razie wygląda to lepiej, jeżeli chodzi o gameplay. Jest ciekawiej. Drugi plus dla PESA. Pasek siły zagrania pod postacią. Że też nikt na to nie mógł wpaść w FIFA wcześniej. O! Że to jest tak genialne w swojej prostocie. No ja. O. Czy... O Jezus, już myślałem. No, zobaczymy, co tu się będzie dalej działo. Na razie chyba idą łeb w łeb, jeżeli chodzi o moje magiczne punkty. Ale ich zrobiłem. <laughs> Ale Robercik! Nie można wybrać cieszynek. To już będzie 3-2. 3-2 dla Fify, bo tam można się cieszyć. Ale mam wrażenie, że FIFA wygrywa w tym momencie w takich mniej istotnych rzeczach, jeżeli chodzi o gameplay. No przecież ta bramka była kosmiczna. A w zasadzie była też z niczego przy okazji. W FIFA takiej bramki bym nie strzelił bez przygotowania. W FIFA gra się schematami, to jest trochę właśnie bolączka tej gry. Muszę powiedzieć, że na razie PES mnie do siebie bardzo mocno przekonuje. A!
Mimo że jest oczywiście brzydszy. Jest brzydszy, ale przy tym, no, fajniej się w niego gra. Od razu widać, że ci zawodnicy naprawdę jakby grali. I 2-0! Nie lubię Bayernu, ale tutaj ja ich ostro jadę. To jest to. Ale czy mi się wydaje, czy tutaj jest jeszcze... A nie, to nie jest Kroos, to jest przecież ten. Jak on ma? Götze. No i spójrzcie, czy taka akcja miałaby szansę zaistnieć w FIFA? No chyba nie. Między nogami, ale go zrobiłem. Ciekawy jestem, czy będzie komentarz polski w PESie, czy w ogóle będzie polska wersja. No ale na razie kolejny plus w ogóle dla PESa. To już będzie jakoś 37 do 21 dla którejś z tych dwóch gier, bo szczerze mówiąc... Nie no, nie 37 do 21, będzie jakoś po 35 w moich małych punktach. Tak sobie teraz wyliczyłem. Alaba. Mogę zagrać prostopadłe? Mogę! Shit! Mimo że demo FIFA wydawało mi się na takie, na speedzie. W sensie, że gameplay był trochę przyspieszony. To tutaj... To i gra tam była, mimo przez to była szybka. To tutaj gra jest szybka, ale nie wydaje się, żeby była przyspieszona. Wydaje się, że po prostu futbol tutaj jest taki dynamiczny. Kolejny plus dla PESA. To już będzie po 39 w takim razie. Czy ja dałem jakiś plus po drodze FIFA? Aha, no. Komentarz tam. A, że gra jest ładna. Mówiłem już o tym, wiem. Ale wygląd też jest... Wygląd też się liczy w moim świecie oceniania gier. Także jeżeli ktoś potem mi powie, że nie, wygląd nie ma znaczenia. W przypadku gier akurat ma. No weźcie mnie tu. O, kolejna rzecz, która jest znacząco różna w porównaniu z tym, z czym mamy do czynienia w FIFA. Tutaj o wiele trudniej odebrać piłkę. Nie ma tak, że wbiegamy w przeciwnika, od razu mamy piłkę przejętą. Tutaj trzeba trochę się namęczyć, żeby to zrobić. Ale mimo wszystko nie jest to jakieś takie mega trudne.
W FIFA to akurat mi się podobało, że jeżeli wbiegaliśmy w przeciwnika, jeżeli nie używaliśmy dryblingu, no to było mu łatwo zabrać piłkę, no bo nie ma dryblingu, nie ma piłki, no. Tak wygląda dzisiejsza piłka nożna. Powiedział, co wiedział. Schweinsteiger. Lewandowski. Jakiś wróg narodu polskiego zabrał mi piłkę. Premiera nowego PESA dopiero w listopadzie, 11 listopada bodajże. Takie święto narodowe będziemy mogli sobie tutaj urządzić. Premiera FIFA w tym miesiącu, więc w zasadzie one będą ze sobą rywalizowały, ale FIFA zyska na pewno na tym, że wyjdzie wcześniej. <laughs> Arjen Robben. 3-0, że tak powiem w języku drużyny, którą właśnie tutaj sobie poczynam. Kolejna akcja, która, no kurczę, w FIFA by nie przeszła. Nie no, jestem zauroczony chwilowo. Chwilowo. Teraz myślę, że doleję trochę do ognia, bo cały czas mówię o tym, że ten PES jest bardzo fajny. Bo jest bardzo fajny, ale w przypadku jego premiery na pewno będzie jeden problem. A mianowicie bardzo dużo ludzi gra w FIFA dlatego, że może tam zagrać swoją ulubioną drużyną. Można zagrać polskimi drużynami. Ja, mieszkając we Wrocławiu, bardzo chętnie czasami zagram Śląskiem Wrocław, chociażby dla beki, bo raczej nie dla przyjemności. No ale mam taką możliwość. Grając w PESA, no te moje możliwości są znacznie ograniczone. Zwłaszcza w przypadku drużyn angielskich, które zazwyczaj są po prostu wymyślone, no bo nie ma licencji wykupionej na drużyny angielskie, zwłaszcza teraz, kiedy drużyny angielskie, całe Premier League ma podpisaną umowę z FIFA. Ale to już też nie jest tak jak dawno temu, właśnie w czasach, kiedy wychodziła trójka. Mnie bardzo wtedy gra zraziła do siebie tym, że było tam bardzo mało drużyn. Teraz już to się polepsza, już jest o wiele więcej tych drużyn, ale oczywiście nie jest to liczba porównywalna z FIFĄ. Jezus, nie ten przycisk, zagrałem po FIFowemu.
No jest mniejsza liczba lig na pewno, ale jest jedna zaleta, która też może przyćmić FIFA. FIFA już ma teraz u mnie jakieś 73 punkty. PES ma w tym momencie, niech wymyślę, 70. Nie no, 65. 65 punktów. Wow. Dobrze, że mam Neuera na bramce. Ale teraz myślę, że wyrównam stan rywalizacji przez to, że mimo braku tych licencji największych lig typu Premier League, to dostajemy tutaj coś innego, a mianowicie licencję na Ligę Mistrzów. A to już jest bardzo duża zaleta. FIFA oszukuje troszkę, mówiąc, że ma właśnie tego typu rozgrywki. Kiedyś dawno temu wychodziła osobna edycja w ogóle FIFA na Ligę Mistrzów. To już w ogóle były czasy wyciągania pieniędzy z byle powodu. Teraz mówią wszyscy, że teraz to tylko pieniądze się liczą i w ogóle. Kiedyś Liga Mistrzów. Robert, nie przesadzaj ręki przez tego człowieka, Boże. How did he do that? O, i są strzałeczki jak w starej dobrej Fifie. Tak tutaj podkręcę. I jedziemy. Jazda, jazda, jazda. Nie. Dobra, widzę, że kończy się mecz, to powoli trzeba by było podsumować to, co sądzę o Fifie nowej. Fifie, Boże, o PESie. Koniec meczu, wygrałem 3-0, jestem taki. Podsumowując, jak na razie, jeżeli miałbym kupić w tym momencie którąś z tych dwóch gier, kurczę, miałbym trudny orzech do zgryzienia. W FIFA podoba mi się to, że jest no całkiem ładna, no i że jest tyle drużyn, ale z kolei tutaj o wiele fajniej się gra. Lewandowski zawodnikiem meczu. <laughs> Wiadomo, przecież Polak. No kurczę, nie wiem. Czy ja tu mogę wyjść do menu jakiegoś? Zobaczyć jakieś inne tryby czy coś? Aha. To jest menu główne. Stadion Narodowy. A, czyli możemy zagrać tylko sobie tutaj jakiś mecz. No to już drugiego meczu nie będę grał. Wszystko widzieliście, jak wygląda.
Jeżeli nie zwracacie uwagi tak bardzo na grafikę, to myślę, że bez trudu będziecie mogli się odnaleźć w PESie i myślę, że bardziej przypadnie wam do gustu niż FIFA, no bo FIFA jest po prostu przekombinowana, jest zbyt ładna, znaczy zbyt ładna, jest ładna, ale trochę pusta w środku, jakby to powiedzieć, no bo tam twórcy się przykładają do tego, żeby było ładnie, a nie do tego, i do tego, żeby się sprzedało, więc idzie dużo kasy na marketing. No a tutaj się fajniej po prostu gra. Kurczę, to jest trudno, że do gry. Jakby nie mogli się połączyć i zrobić jednej gry razem. Dziady. Dobra, myślę, że w tym momencie, jeżeli chodzi o moją punktację, to obie gry uzyskały jakieś 75 punktów. Może nie, 80 punktów. To nie jest ocena, to nie jest na 100, to jest po prostu 80 małych punktów, które sobie wymyśliłem. I tyle w tym momencie obydwie gry dostają. Pewnie im bliżej premiery, chociaż akurat PES ma też trochę o tyle dobrą sytuację, że wychodzi w listopadzie. W listopadzie nie ma aż takich dużych premier, jak są na przykład w październiku albo pod koniec września, więc to też takie małe ułatwienie dla niego. No ale z drugiej strony wychodzi FIFA wcześniej. Nie wiem. Nie wiem, ja ze swojej strony myślę, że jednak chyba skuszę się na PESA. Powiedziałem, skuszę się na PESA. I tak też wam raczej polecam. Nie wiem jeszcze, jakie będą tryby gry. To się dopiero okaże w okolicach premiery. Wtedy będzie można powiedzieć, jeżeli ktoś chce dużą liczbę trybów, to na pewno FIFA jest dla niego. Nie wiemy, czy w PESie będzie podobnie. Póki co, jak dla mnie PES, FIFA tylko jako demo, żeby móc sobie pooglądać i zagrać tam tymi drużynami, które tam są, czasami dla odprężenia. No, to by było na tyle, jeżeli chodzi o porównanie FIFA z PES-em, zresztą o samego tego PES-a demo. W najbliższym czasie możecie się spodziewać serii gameplayów z Destiny. Destiny cały czas czekam, aż przyjdzie. Sklep, w którym zamówiłem, trochę mnie oszukał, ponieważ już prawie tydzień idzie do mnie ta gra. Ale to pewnie będę wylewał swoje żale w trakcie grania. To by było na tyle. Do zobaczenia. Na razie, keep gaming.